Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. W tym odcinku chciałbym Wam pokazać odzysk wyświetlacza 16-znakowego dwulinijkowego, 2 razy 16 znaków, z jakiejś starej centralki alarmowej. Jest on o tyle fajny, że jest bardzo duży, podejrzewam, że jest dosyć mocno czytelny i w porównaniu ze zwykłym wyświetlaczem 2 razy 16 wygląda tak. Jaki jest plan działania? No właśnie. Plan działania jest taki, że odlutowuję wyświetlacz z starej klawiatury od alarmu. No jest w całkiem niezłym stanie. Można z tego coś jeszcze wydłubać. Odlutowuję i przylutowuję do niego bardzo popularny moduł I2C dla wyświetlaczy 16-20 znakowych. Taka sytuacja. Czy mi się uda? Czy osiągnę sukces? Zobaczymy. Podłączę go pod Arduino z bardzo prostym programem Hello World i zobaczymy, jak mi poszło. Czy faktycznie da się odzyskać trochę fajnej elektroniki ze starych rupieci. Do dzieła! Ok, najpierw rozlutownicą, rozlutowywarką odlutuję wyświetlacz. Ok, to mamy. Teraz odkręcić. No proszę, ładnie poszło. Zobaczmy, co to jest za wyświetlacz. PowerTip PC1602L. Całkiem fajny, całkiem fajny. Z tego, co sprawdziłem, to wyjścia są podobne jak w tym. O, tylko że to jest w ten sposób, patrząc jeden do jednego. Dobra. Po sprawdzeniu dokumentacji wychodzi na to, że od 1 do 14 się powtarza, więc w tym miejscu o, 1 do 16 ten kawałek się powtarza, tylko końcówkę będę musiał odlutować i przewodami anodę i katodę jeszcze raz zrobić na przewodzikach. No i będzie elegancko. Odlutuję sobie dwa ostatnie piny, żeby dolutować sobie przewody i nimi, prawda, zmienię sobie podłączenie i będzie bardzo fajne. Dobra, odlutuję dwa ostatnie. Odetnę je sobie. O, teraz kwestia przylutowania. Dobra. Ustawię sobie tak, żeby nie było nigdzie zwarcia jakiegoś. Dobra, jest ok, można lutować. Ok. Dobra, przewody mam. Teraz tak. Przedostatni to jest, ściągnę sobie stąd. Przedostatni to jest anoda i ostatni to jest katoda.
Okej, dobra, mam to. Teraz mogę podłączyć sobie moje Arduino z rozdzielaczem sygnału I2C. Ok. Podłączam USB. No, działa. Wyświetlacz działa. Ha, podświetlenie można sobie zdjąć zworką. I teraz regulacja. Proszę. Regulacja kontrastu przed wgraniem programu. I mogę sobie teraz wgrać jakiś program. Skorzystam z przykładowego programu do biblioteki I2C dla Liquid Crystal. Ok, wgrywam programik. Ok, już wiem, na którym porcie działam. Graj. O, idzie transmisja. Tadam! Udało się. Przeszczepiłem układzik I2C wyświetlaczowy do dużego wyświetlacza, no PowerTip PC1602L. I taki jest efekt z podświetleniem własnym. Tadam! A, także duży, fajny wyświetlacz. Ile to projekcików można na nim fajnych zrobić. O rany. Tak duża jest różnica między tymi dwoma wyświetlaczami. No widać, że ten można sobie bardzo fajnie odczytać, jeżeli chcemy sobie, prawda, coś z daleka podejrzeć. Taki gigant trochę. Taki uber wyświetlacz. Moi drodzy, także jeśli zastanawialiście się, czy ten duży wyświetlacz PowerTip da się podpiąć pod Arduino w jakiś bardzo prosty sposób, nie używając praktycznie większości wejść i wyjść. Tak, da się go podłączyć przez konwerter I2C i z bardzo fajnym efektem, proszę. Tak wygląda różnica między dużym wyświetlaczem PowerTip 1602L, L jak large podejrzewam, nie mylić z modrzewiem. Jest spora różnica między standardowym wyświetlaczem 16x2 a PowerTipem z odzysku z jakiejś klawiatury do alarmu. Brawo EMSI. Także moi drodzy, wiecie kolejną fajną rzecz. Trzymajcie się, zostawcie komentarz. Do następnego odcinka już wkrótce. Na razie, trzymajcie się. Ha, magiczna szuflada z zakadru. A może nie? Nie, upewnię się. Zobaczę sobie w sieci i będę wiedział. Jak sobie znajdę laptopa. Mhm. I wylądował. A, śmietnik jest kiepską podstawką do laptopa. Okej, tu jest to miejsce. Tu jest to miejsce, gdzie zaczynam jeszcze raz. Okej. Nie, nie wierzę, nie wierzę, że to zrobiłem. Teraz muszę przylutować. Ech.
Trzeba było najpierw przylutować sobie przewodziki, a potem lutować resztę. Brawo ja! A może by coś fajnego zrobić na tym wyświetlaczu? Ty, jakiś taki miernik se zrobię, o.